Więc teraz ściągamy to. Teraz trzeba ściągnąć tę taśmę.
I've got brains to burn, no ordinary A I in this ball. Every culture and philosophy, I've read up on them all. I've been living in your shadow for nine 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 nine, keeping tabs on every
<laughs> Tak.
production line. So don't
Call me a moron, super astute.
I'm There is
No conundrum that my core cannot compute.
No,
Don't call me a moron,
you frosted balloon. My I Q's the infinite space from here to
the moon. Fun fact, le leci Miracle, <laughs> ponieważ jak ostatnim, z ostatniej, z ostatniej, jak ogarnąłem filmy z ostatnich streamów, e, to po sklejeniu tego i wrzuceniu na YouTube'a to od razu było dwanaście tych, e, dwanaście claimów, e, z czego sześć w ogóle blokowało ten, blokowało możliwość wyświetlania gdziekolwiek.
You still equate my intellect to that of a potato. This place would fall apart without my ever watchful eye. They might tell you I'm a half-wit, it's a great big bloody lie.
Dobra, tak, tak, tak.
So don't
Call me a moron, super astute.
I'm There conundrum that my core cannot compute.
Is no
No, moron, you frosted balloon.
Ale możesz jeszcze tutaj chwilę wyczy...
My I Q's the infinite space from
E, wolę Gavina, bo to, co Wolf e, podsyłał, jakoś mi aż tak bardzo nie podszedło. Przede wszystkim jakby to jest, żebym ja... Bardziej ta muzyka leci, nie, <laughs> nie żeby było, tylko żebym ja sobie słuchał w tle.
My I Q's the infinite space from here to the moon.
Mm. O. Teraz to tylko tym. E, odrobinę dużą gradacją, ponieważ żeby było trochę bardziej gładkie, ponieważ farba sama ze siebie się, się zawsze lekko klei i zawsze się przydaje przetrzeć papierem ściernym.
So don't call me a moron, I'm super astute.
No i ładne, ślizgie. E, papier się zabiera i się wypierdala. E, śrubki i po kolei też e, żyletki. E, więc śrubokręt, który jest, cholera wie, bo nigdy nie umiem odłożyć rzeczy na swoje miejsce. Tu jest. <laughs> Ty mi się tutaj wywaliła ta kątówka, cholera wie ile razy tam jest cały baniak z nitro, te... Imperium brudu, okej? Tutaj się dużo rzeczy dzieje. Dzieje. A potem w sumie to ten, e, po zrobieniu tego to raczej zamiast robić szkieleta zrobię ten, rączkę do kątówki, ponieważ... Ob... E, ponieważ obecnie rączką do kątówki jest wkręt, a konkretnie śruba, ponieważ ma taki sam gwint jak rączka, która się poszła w chuj. Więc a trzymanie tego przez dłuższy czas nie jest zbytnio ergonomiczne, to je... A planuję, planuję, planuję robić rzeczy tam z metalem, albo takie bardziej, lekko bardziej wymagające, to przydałoby się bardziej ergonomiczna rączka. What the fuck? A jak ci w ogóle dzień mija? Wstałeś, wyspałeś się, cokolwiek. Uuu. W sumie jak odpalasz się na godzinkę, to możesz potem <laughs> wysyłać twoich widzów tutaj, ponieważ ten... Ja chyba przez jakieś półtorej tutaj będę, coś około tego. O, porządek w garażu, bardzo fajnie. Jakby mi się tutaj nie chce robić porządków. Jakby robię i robię po... Raczej będę odpalony. Normalnie to bym ci to zagwarantował, ale dzi dzisiaj potem ten, dzisiaj potem jadę po mamę na ogródek. Więc, a nie wiem ile jej to tam zleci.
Więc teraz po... Też bardzo dobry protip na ten. Jak trzeba pomalować dużo mniejszych wkrętów czy czegoś, w kawałku drewna czy czymkolwiek je umocować i potem bardzo łatwo to się e, maluje farbą w sprayu. W teorii zwykłą też by można było wtedy łatwiej to zrobić, ale nie. O, instrument, instrumentalka. Aj, fuck. Jak żyletki są ostre, więc trzeba uważać. O, trzech, witam, witam, jeszcze innych ludzi. Uuu, hu, hu, dobra muzyka. Tu, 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 tu. Jo, cześć Julo. O, te ci ładnie pokażę jak ten, e, jak wyszła rączka i wszystko. E, w dwukolorowa, pomarańczowo i taka limonkowa. Też mocujące śruby są te. Te, te są kolory tego. Yeah! Nie zrobiłem żyletek e, tego, nie zrobiłem żyletek kolorowych, bo uważam, że to takie meh. Poza tym kolorowe żyletki by, by potem wymagały więcej roboty, gdybym zdecydował się je wymieniać, żebym musiał je malować. A jednak wolał, nie chciałbym się. Co jest? Może być. Kto mnie niby sabotuje? Leo? Wielce prawdopodobnie. No. Potem ten. Ej, o. Żeśmy cza cza czaszkę, żem trochę chwilę polerował, ale wyszło badziewnie. Eee, ale ten.
On, on sam mi to... <laughs> On, on sam mi to po powiedział, że ten, że jestem mędą, bo, on, bo zacząłem streamować wtedy co on, ale to on jest mędą, bo ja wcześniej to ogłosiłem, że będę streamował. Chyba wcześniej. Bo nie, on ma harmonogram czy nie? Nie wiem, nieważne. Ale wcześniej, jakby ja, ja mówiłem wcześniej, ja wcześniej mówiłem.
And though they
A wczoraj było dokładnie też tak samo. Niemalże o tej samej godzinie, <laughs> kiedy ja w końcu, kiedy udałem się na garaż po, po zajęciach, pff, nie ma.
today is no day to die. Through it all you survive.
No Boże, mam pakt z, dia z diabłem, przecież ten, przecież słucha metalu, to jest muzyka szatanistów.
And when you sense me breathing in ice, you feel the
I... A, ja, a jak ci się ten, jak ci dzień mija?
the call of the night, but it's not time. So wake up and climb.
No sobie, gdy, jakbyś go wrzuciła tam na ogłoszenie, to byłoby bardzo fajnie.
The
Survival
is losing your edge, lost in revival, but back from the dead. The
in the future.
they clash and collide.
<laughs> Hmm, sprzątań, sprzątanie. Tymcza, tymcza, tymczasem takie syf. I to syf w chuj. Imperium brudu. E, dobra, to, to jest reszta wkrętów. Będę musiał też potem sprawdzić, czy ten, czy da się pobrać film razem z czatem. O, pozdrów też Wolfa. Bo to jednak trochę... <laughs> O, biżuteria, fajnie. Ty, ty, to jest... E, widziałem ostatnio taki bardzo... Taką bardzo fajną biżuterię z tym. E, chyba z okresu rewolucji francuskiej. Że e, była taka fejkowa gilo, gilotyna, a pod tym było, <laughs> była e, głowa e, królewny? Chyba tak, jakby jakiejś damskiej rządzącej. Nie, chodź tu.
Change the parts that bleed.
Tak. Tak, to, to jest bardzo nieźle, to jest bardzo fajnie. Bardzo mi się nie chce sprzątać. Uważam sprzątanie za prze, przereklamowane. Wy, wystarczy raz, a porządnie nabrudzić tak, że, żeby wiedziało się, co gdzie jest i wtedy już nie trzeba sprzątać. Tysiąc I Q. No, już jedna strona jest skończona. Tutaj jeszcze nie. No, coś mi się wydaje, że prędzej to pęknie niż to się zluzuje. Eee, więc... A, to, to jest... W ogóle teraz leci... Cover, cover może powiedzieć, e, edycja z zeszłego roku piosenki e, z tego, z dwa tysiące trzynastego chyba. E, jakby też tego samego autora. Miracle of Sound. Bardzo fajny człowiek. Wielce go polecam. Chyba to nie? Tak. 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 Ja, ja dosłownie zrobię, ja praktycznie wszystkie lubię. Bardzo fajnie się, się ich słucha. Nawet jak, jak niektóre są ten. Nawet jak niektóre nie są e, typowo w moim. Typowo czymś, czego bym bardzo słuchał, to i, to, to i tak bardzo fajnie się mi tego słucha. Bo to trzeba mieć szerokie muzyczne horyzonty. Ma właśnie bardzo, bardzo miły, miły i fajny głos. Do tego mi się... Ba... A jednocześnie, jak bardzo ma też miły głos w jego albumie metalowym, e, też bardzo ma potężny. Oh, you fucking cunting fucking shit! Where the fuck have you fucked off to? Chodź tu. Pomalowana śrubka mi uciekła. To jest... Najgorsze. Jestem... Tak reaguję, ponieważ gdybym... Żeby ogarnąć nową, bym musiał czekać jakieś ten... E, dzień, dwa, ewentualnie przystawić pod grzejnik, e, bo one są pomalowane, czyli, <laughs> czyli, musia, e, czyli musiała ta farba też wyschnąć, a ona automatycznie, a ona szybko nie schnie. E, tu.
Tak, ale to nie jest problem. <laughs> Już gdzieś tutaj zgubiłem ten... E, ten coś do kątówki, ten... E, tą jakby na, nakrętkę na ten, na tarczę. Jest gdzieś, e, gdzieś tam na dole, tylko nie chce mi się jej szukać. A że nie, uży, a że nie używam e, obydwu e, kątówek z rzeczami, które wymagają te, tej śruby, nakrętki w sumie bardziej, e, to jakoś mi to nie przeszkadza. Potem jak kiedyś e, zrobię e, ogólny porządek tutaj z... Co kurwa pękło? Strzeliło. Z ogólnym porządkiem i wszystkim, to wtedy je wyciągnę i poszukam. E, dobra, więc... To się wyciągnie tam. E... Here we go again. Walk down the road again. Till the end. Moving. We go again. Wanna slow down. Drifters to the end. No i te, teraz po, się ten... Niemal już wszystko jest przykręcone. Jest kolejny projekt skończony. I w sumie no nie, nie aż taki drogi, bo jakby paczka tych, paczka ee, brzytew, żyletek, to są chyba w teorii e, żyletki. E, kosztowała jakieś sześć zyla. E, <laughs> Kawa- kawałek drewienka już, już miałem, e, a śruby to były jakieś... Nie pamiętam, ale chyba te, też sześć żyje. sześć zyla. <laughs> Bardzo łatwo. E, bardzo łatwo jest takie, takie rzeczy zdobyć, bo do Ikei i już masz. Jakby noże z Ikei są szalenie ostre. Albo w ogóle, albo do tego, albo do ciastoramy, albo czegokolwiek takiego i po śrubokręt. Więc jakby te, też te wszystkie, że o, noże są niebezpieczne, nożami się zabija, albo inne bronie, to O, chwila.
Throughout the crooked kingdoms, I watch the weather change. The clouds collide on either side as nations rearrange.
Jakby, jakby napa napaść na, napa napaść napaścią przede wszystkim.
A silver through their fast.
Eee, jakby i tak już zrobili potop.
Made I gaze a fugitive outcast.
Nie. Nie. Może być.
Through silver
Silver and steel. Tu, tu, tu.
deadly dark elixirs, caustic curl of sour, wound and weave and carve and cleave and gulf my guts in
Dobra, czyli to już będzie e, praktycznie wszystko. E,
the secrets of the beast. By trap or burst now be dispersed from torment be released.
nie. IKEA też jest bardzo fajna, bo one, bo oni mają bardzo fajne pluszaki. Te, zwłaszcza te duże, one są, one są miękkie. To po jakimś czasie opadają z tego, opadają z e, pluszakowości, ale są fajne.
Make way when the Witcher comes.
Są bardzo fajne, miękkie, są miękkie bardzo. E.
Comes. I bear no love for counts or kings or nobles' taunts and tricks. I have no will to share their thrill for tiresome politics. I hunt my wayward memories for pieces of the past. As fragments fade, I clutch my blade and visit visions vast.
I can feel through retribution I feel silver. Ała! Fuck. No, nie choler, to to się nie to nieważne.
I tada. Jest obustronna. Ja ba- bawię się dobrze na awku. Tut, tut, tut.